Witam Ciebie bardzo serdecznie w kolejnym update'cie z gry Sandpit. E, To jest już kolejny update i dzisiaj Wam coś pokażę Wam dzisiaj edytor. Wszystkie opcje, które będą dostępne, na razie są jeszcze nie oskryptowane, ale chciałem je Wam pokazać, abyście je ocenili i napisali, co byście chcieli jeszcze, e, abym dodał w tym, w tej aktualizacji. Ale przed filmem, jeżeli jesteś tu nowy, to zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału, ponieważ to bardzo motywuje do dalszej pracy. Danie łapki w górę i napisanie komentarzu. I e, możecie też udostępnić film swoim znajomym, żeby trafić do większej ilości odbiorców. E, a więc tak. E, jak już w poprzednim filmie widzieliście, nowy system e, budowania został udoskonalony. Jak widzimy tutaj w lewym dolnym rogu mamy e, informację, że żaden obiekt nie jest wybrany. E, to jest informacja, ponieważ jeżeli ustawimy sobie, e, zbudujemy sobie jakieś, nie wiem, ustawimy sobie jakieś modele i najedziemy na dany obiekt, to wyświetli się nazwa wybranego obiektu i możemy yy, tak, yy, możemy yy, i po wci-, wciśnięciu prawym przyciskiem myszy możemy go wtedy już yy, przemieszczać. Ale gdy najedziemy na dany obiekt i kla-, klikniemy klawisz E, wyświetlą się jego opcje. Tu mamy podstawowe opcje, które będą pokazywać yy, pozycję, rotację i skalę. Te informacje będzie można używać do później pisania eventów. Tutaj mam komponenty, kolizję, grawitację, detekcję kolizji, czy jest widoczny. Też jeszcze to nie działa, na razie są tylko okienka zrobione. Na razie chciałem zrobić tylko okienka, żeby później to wszystko oskryptować. I mamy eventy. Tu już mam trochę zrobionych typ eventu, start, na przykład żeby był na początku, ukryj. Obiekt jeszcze nie ma obiektu tutaj żadnego. Typ eventu też jeszcze nie ma. A nie, nie jest. Typ tego, typ sprawdzania tutaj będzie. Możemy tutaj mamy albo sprawdzić, czy jest taka sama, czy jest nie taka sama, czy jest większa, równa, ale również możemy wykonać operację dodania, odjęcia, pomnożenia i podzielenia. Tutaj argument jest pierwszy, czyli na przykład powiedzmy, czy jest, czy jeden, czy jeden jest równy jeden. I tak, jeżeli będziemy chcieli używać później zmiennych, to możemy, to będzie to obsługiwane za pomocą klamer i tu będziemy podawać nazwy zmiennej, na przykład naz-, zmienna A. Albo również będzie to, albo będziemy mogli się odwoływać do, na przykład tutaj do pozycji X, albo do pozycji całej. Na przykład powiedzmy Yy, na przykład i w klamerkach takich kwadratowych będzie position yy, na przykład x, czy jest równy jeden, y, z, albo czy pozycja ogólnie jest równa jeden, dwa, trzy, czy jest taka pozycja równa. No to jeszcze zostanie wymyślone, jeszcze muszę dopracować ten spo-, ten pomysł, jak to będzie wszystko działać, ale mniej więcej to będzie coś w takim, e, stopniu, tak będzie działało. Klawiszem Escape możemy włączyć, e, kamerę i poruszać się myszką, e, dzięki czemu mamy dostęp tutaj do opcji na górze. Możemy wejść w ustawienie projektu, gdzie będziemy mogli podać, będziemy mogli podać au-, na nazwę autora i opis. W przyszłości będzie tu więcej opcji. Piszcie w komentarzach, jeżeli macie jakieś pomysły. E, tak, e, mamy, mamy dostęp też do zasobów. I zasoby działają mniej więcej tak, że jest tutaj pasek przewijania i tu się wczytają, wczytu-, wczytują wszystkie zasoby wraz z grafiką, która jest na razie przykładowa. Też piszcie, czy taki sposób, e, wyświetlania zasobów jest fajny. E, moim zdaniem jest spoko, więc, e, na razie taki zrobiłem. No i możemy się przełączyć. Tutaj jest, e, klikając Escape wracamy i możemy teraz wstawiać sobie wa-, a, walec. I możemy, tutaj jest bodajże kula. Tak. I tak, no i sobie wróćmy tutaj do s-, bo cuba. No i tak, mamy też zmienne, które będziemy mogli tworzyć. Tak jak było to w wcześniejszej wersji. E, typ zmiennej, nazwa, domyślna wartość, a tu mamy listę zmiennych, które możemy usuwać. I tutaj bę-, i tutaj po wciśnięciu Escape'a będziemy tutaj mogli się odwoływać. Na przykład powiedzmy zmienna A, czy jest równa powiedzmy pięciu. I tak. I teraz wchodzimy do zmienne, tworzymy sobie, dajemy typ, jeszcze nie zro-, nie dodałem żadnego typu A i domyślna wartość na przykład trzy. Tworzymy i wtedy, y, po uruchomieniu gry, y, będzie sprawdzany warunek. I Escape wracamy. Y, tutaj na górze jeszcze mamy, y, opcję back i run. One będą dostępne po, y, back będzie dostępne, jeżeli na mapie będzie chociaż jeden model dostępny, żeby wrócić, usunąć go, a run będzie dostępny, jak będzie ustawiony gracz. Tak. Albo skompilowana gra. Zobaczymy jeszcze, jak to zrobię. Na razie zrobiłem tylko, e, taki wygląd, e, żeby był. I teraz będę, jeżeli piszcie w komentarzach, co by dodać, można było jeszcze, a ja to jeszcze uzupełnię o brakujące rzeczy i myślę, że będę już tworzył ko-, taki skrypt, który, który będzie wszystkie te dane zapisywał do pliku, a później za pomocą tego będę zrobię, e, e, kolejny skrypt, który będzie wczytywał te wszystkie obiekty i dawał, e, właściwości odpowiednie. Dobra, to by było na tyle w tym filmie. E, ja bym się z wami żegnał, trzymajcie się.